Piąta kolejka olkuskiej A-klasy, Dubnia Trzyciąż Jangrot, Spartak Charsznica. Zapraszamy bardzo serdecznie na kanał C F Sport. Mecz olkuskiej A-klasy, spotkanie drużyn z dwóch biegunów tabeli, bowiem na czele jest Spartak Charsznica, dziewięć punktów w czterech spotkaniach. Dół tabeli okupuje zespół gospodarzy Dubni Trzyciąż Jangrot. Jeden punkt zdobyty z drużyną rezerw Przeboju Wolbrom. To jest jak na razie dorobek gospodarzy, ale w poprzednim sezonie ta rywalizacja została dwukrotnie rozstrzygnięta na korzyść dzisiejszej drużyny gospodarzy. I transformację zespołu, który przeszedł latem rewolucję, rozpoczęli piłkarze Spartaka Charsznica. Od autu gospodarze. Mocny daleki wrzut, walka o futbolówkę w polu karnym, jeszcze rozegranie piłki na przedpole, uderzenie na bramkę, interwencja Wojciecha Jajkiewicza. Rozgrywają piłkę zawodnicy Dubni, ale szybko muszą odbudować szyki obronne, stracili futbolówkę, okazja na uderzenie, ależ interwencja Szczepankiewicza, nie koniec akcji i tutaj sugerowali nieprzepisowe zachowanie, zagranie piłki ręką przez defensora Dubni, a to najlepsza okazja na pokonanie Szczepankiewicza. Świetna parada golkipera Dubni, grającego szkoleniowca drużyny Spartaka Charsznica. Utrzymał się przy piłce. Teraz Dyląg zagrał na skrzydło Krzyżek, Krzyżek w polu karnym, Krzyżek drybluje, Krzyżek uderzenie, dopiero teraz interwencja Szymkiewicza, ależ kolejna parada golkipera, który po raz drugi ratuje zespół Dubni przed utratą bramki. Fantastyczny taniec z piłką, zabawił się z jednym, drugim rywalem. Uderzenie prosto na bramkę, łapie piłkę Szczepankiewicz, bardzo dobra Krzysztof Jajkiewicz. Do środka drybluje Bartosz Pigulak, świetne zagranie, Porębski opanował piłkę, Porębski wystawił futbolówkę i świetna interwencja Dratwa. Na krótko, rozegranie i ależ zagrożenie, ciekawa próba. Teraz Porębski nie takiego modelu zagrania i akcji spodziewał się od swojego podopiecznego. Okazja na kontrę, Domagała, dośrodkowanie, centrostrzał. Doskok Domagały, spóźniony był jednak zawodnik Dubni. Okazja na uderzenie, strzał broni Szczepankiewicz, bardzo dobra interwencja bramkarza, kolejny raz sprawdzony. Niezłe uderzenie Michała Krzyżka.
Rolka. Rolka, uderzenie, ależ akcja, ależ gol! jeden do zera, Dubnia obejmuje prowadzenie w najmniej spodziewanym momencie, kiedy dominowała drużyna Spartaka. Świetna akcja, jedno podanie, dobry dribbling, ależ intuicja szkoleniowca Roberta Błachno, aby zmienić i na skrzydle prawym występował w tej akcji autor tej bramki Piotr Rolka, były zawodnik Przeboju Wolbrom, wpisuje się na listę strzelców po tej jakże ciekawej akcji i to od razu naciskany był Szczepankiewicz. Okazja na odpowiedź, wychodzi z bramki Szczepankiewicz, nie dał rady. jeden jeden, ależ protesty, ależ widzimy energiczne protesty bramkarza na nic się zdają w tej sytuacji. My to wszystko przeanalizujemy, co wydarzyło się. Dośrodkowanie, zagranie piłki i bramka Bartosza Pigulaka. Dratwa do środka. Musi naprawić swój błąd środkowy obrońca. Uderzenie, jeszcze poprawka obok bramki Jajkiewicza. Uderzał teraz Paweł Kaleta. Odpowiedź drużyny gospodarzy. Dwuosobowy mur ustawił Szczepankiewicz, Kruszec dośrodkowanie, ależ tutaj zaskoczył takim bezpośrednim strzałem na bramkę, chociaż ta piłka jeszcze dograna po raz kolejny i bramka! Ależ wykończenie akcji, ależ precyzja, ależ moc stałych fragmentów gry po stronie Spartaka. Świetne wykończenie akcji, bardzo dobre sfinalizowanie. Widzimy zagranie Kruszca, dośrodkowanie, był tam w polu karnym zawodnik drużyny Spartaka numer dwadzieścia, cieszy się z bramki Krzysztof Jajkiewicz. Dośrodkowanie bezpośrednio w pole karne, jest tam między innymi Gądek, jeszcze uderzał, ale jest zamieszanie, ależ chaos w polu karnym wybija piłkę tego utalentowanego juniora Dubni Krzysztofa Domagałę. Ależ wyszedł w górę Dratwa, będzie kolejny korner, ale tutaj mają pretensje zawodnicy Dubni i wydaje mi się, że faktycznie i będzie zagrywał w pole karne przeciwnika. Gądek, zgranie piłki, interwencja Dratwy. Jeszcze wybijają piłkę zawodnicy Spartaka, ale będzie kolejne uderzenie. Tym razem nad bramką Jajkiewicza, mocny. dwudziestym drugim Jan Halczuk.
Dobra gra na ścianę, odwrócił się z rywalem na plecach zawodnik Spartaka, jeszcze uderzenie Delonga, ale okazja, świetne prostopadłe zagranie, ależ okazja na trzecią bramkę dla Spartaka, ale też wyhamował, zaczekał piłkarz Spartaka, dopiero teraz dośrodkowanie, ale od autu Zdrach. Grzywnowicz. Niezłe było to podanie, ależ uderzenie łapie piłkę. Jajkiewicz wskazówki wobec swoich zawodników na bieżąco to wszystko musi analizować doświadczony piłkarz i szkoleniowiec. Okazja teraz dla drużyny gospodarzy. Rolka, uderzenie prosto w Jajkiewicz. Jak na razie w tej wirtualnej tabeli dwanaście punktów, cztery zwycięstwa, jedna porażka. To jest bilans drużyny Spartaka. Wychodzi z bramki Szczepankiewicz. Interwencja na przedpolu bramkarza. Nie ma mowy oczywiście o przewinieniu, chociaż domagał się gwizdka Michał Krzyżek. Interwencja bramkarza w tempie słoni, ale dopiero teraz zdecydowali się na rozegranie tego rzutu wolnego kombinacyjnie, na krótko, dośrodkowanie, ależ okazja dla Michała Krzyżka na zakończenie tej rywalizacji, bo tutaj wystarczyło dołożyć nogę. Myślę, że na policji jest już zgłoszenie o kradzież asysty, bo w tym przypadku no formalnie posłane wszystkie środki do walki przez piłkarzy Dubni. Być może teraz Gądek. Gądek uderzył z dystansu. Gądek! Ależ to mogła być piłka meczowa. Ratuszny już jako kolejny napastnik w polu karnym Spartaka. Jeszcze uderzenie Gądek! Ależ mocno huknął, co niecelnie piłkarz Dubni. Trzyciąż Jangrot. Że już w zasadzie wszyscy piłkarze są na linii szesnastego metra, dośrodkowanie, został w bramce Jajkiewicz, uderzenie! Sędzia przerywa grę, ależ kontrowersyjna sytuacja, którą będziemy analizować, bo tutaj do granicy czerwoności mamy napięcie pomiędzy arbitrem a kapitanem Dubni Ratusznym. Co tam się wydarzyło w polu karnym? Dośrodkowanie! I tam był popchnięty Szczepan Dratwa z numerem piątym. I to trafienie nie zostało uznane, a sędzia zaraz po tym zakończył rywalizację. No na pewno.